Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie dzisiejszej niedzieli z bardzo fajnego, bardzo sympatycznego miejsca. Jest to Sanktuarium Matki Bożej Pojednania w Chodyszewie. Dzisiaj przyjechałem tutaj z racji tytułu Matki Bożej. Matka Boża Pojednania, pojednania, przebaczenia, nawrócenia, gdyż dzisiaj w Ewangelii Jezus Chrystus chce nauczyć nas nawrócenia, pozostawienia tego, co jest złe i zwrócenia się w stronę dobra. Zapraszam Was teraz do środka, do tego pięknego sanktuarium gościnnego, do Matki Bożej i pochylimy się nad słowami dzisiejszego Pisma Świętego. Chodźcie. Gdy weźmiemy dzisiejsze Słowo Boże do ręki, dzisiejszy lekcjonarz, przeczytamy czytania, psalm czy też Ewangelię, to jesteśmy w stanie zauważyć, że Pan Bóg pragnie dzisiejszej niedzieli zwrócić nam uwagę na nawrócenie, na pojednanie. I właśnie dlatego dziś ten film nagrywam z miejsca patronalnego Matki Bożej Pojednania. Matka Boża Chodyszewska, Matka Boża Pojednania. Bo przecież, kiedy otworzymy dzisiejszą Ewangelię, usłyszymy słowa Jezusa: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Co to jest nawrócenie? O co tak naprawdę chodzi w nawróceniu? I dlaczego jest to tak bardzo ważne, że dziś cały świat będzie na to zwracał uwagę? Nawrócenie to przede wszystkim pozostawienie swoich grzechów, przede wszystkim oderwanie się od zła i zwrócenie się w stronę Pana Boga, wejście na ścieżkę wiodącą do Pana, wiodącą do zbawienia, którą nauczył nas Jezus Chrystus.
Pierwsze czytanie, które dzisiaj usłyszeliśmy, to piękna opowieść o nawróceniu, o pojednaniu z Panem Bogiem. To opowieść o proroku Jonaszu i jego działalności. Kim był prorok Jonasz? To człowiek wybrany przez Pana Boga, posłany do odpowiedniej misji, do misji pójścia do miasta Niniwa, do mieszkańców Niniwy i nawoływania: nawróćcie się, pozostawcie swoje grzeszne życie, zwróćcie się w stronę życia zgodnego z wolą Bożą. Ale jak dobrze wiemy i czytamy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, Jonasz w ogóle tego nie chciał. Pan Bóg przedstawił mu wolę, a Jonasz powiedział: nie, ja nie chcę. Nawet zamiast wsiąść na statek i popłynąć do Niniwy, on popłynął zupełnie w przeciwnym kierunku, zrobił zupełnie coś innego. Ale to przyniosło mu niechciane konsekwencje, złe konsekwencje, bo zawsze brak nawrócenia wiąże się ze złymi konsekwencjami. Jonasz miał same nieszczęścia związane właśnie z tym, że nie szedł drogą Pana Boga, bo takie konsekwencje. Burza na statku. W końcu Jonasz wypadł w otchłań morza. Ryba, która połknęła Jonasza, jest symbolem tego, że to życie bez Boga, że te wartości w życiu innym niż Bóg go pochłonęły, połknęły go i wypluły go na brzeg morza, takiego poszarpanego, takiego bardzo zmęczonego i doświadczonego życiem. Później znowu następna konsekwencja, głód, susza, ciepło, którego dotykało. I w końcu taki biedny, zmęczony, sponiewierany, w końcu zrozumiał, a może właśnie starczy już tego życia bez Boga, życia przeciwnego woli Bożej, bo tylko dostaje same minusy i, i wady takiego życia. Pójdę, spełnię wolę Pana Boga, przyłączę się do Boga, nawrócę się w stronę Pana Boga i zobaczę, co wtedy będzie. Właśnie pojednam się z Panem. I Jonasz poszedł, spełnił wolę Boga, poszedł do Niniwy i zrobił to, co do niego należało.
Później poczuł się spełniony i szczęśliwy. Niniwa, to miasto, też jest dla nas bardzo wielką nauką. Zobaczmy, ich historia nawrócenia była zupełnie inna niż proroka Jonasza. Jak czytamy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, oni na skutek nawoływania Jonasza nawrócili się od razu. Jonasz poszedł do nich, powiedział: jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zniszczona. Od razu na znak pokuty nałożyli na siebie wory pokutne i puścili ja, żeby przeprosić Pana Boga i zmienić swoje postępowanie. Autor Pisma Świętego, chcąc pokazać wielkość ich pokuty, wielkość ich nawrócenia, powiedział nawet, że zwierzęta pokutowały, że nawet zwierzęta okryły się płaszczem i worem pokutnym, żeby właśnie pokazać obraz i wielkość ich nawrócenia. Efekt był piękny. Niniwa nie została zniszczona. To zło, które jest konsekwencją oderwania od Pana Boga, gdzieś ich ominęło. Dlatego życzę Wam bardzo, aby dzisiejsza niedziela była dla Was lekcją, lekcją tego, że złe nasze życie, życie na własną rękę, to co nam się wydaje, w oderwaniu od woli Bożej i w życiu przeciwnym niż tego chce Bóg, nie przynosi dobrych owoców. Życzę Wam, abyście byli tak jak apostołowie z dzisiejszej Ewangelii. Oni spojrzeli na Chrystusa i od razu dostrzegli w Nim dobro, od razu dostrzegli w Nim przewodnika swojego życia. Pozostawili swoje życie dotychczasowe, pozostawili łodzie i poszli za Jezusem, bo tu widzieli kierunek swojego życia. Dziś apostołów chwalimy właśnie za to, że zaufali Panu Bogu. Bądź jak apostołowie. Nawróć się i idź za Bogiem. Czym szybciej, tym lepiej. I tutaj z tego miejsca, z sanktuarium Matki Bożej Chodyszewskiej, Matki Bożej Pojednania, życzę Wam tego nawrócenia. Teraz pomodlę się właśnie za Was, za Wasze życie blisko Pana Boga.
To jeszcze nie koniec naszego dzisiejszego filmiku. Teraz chciałbym Wam przedstawić moją propozycję na przyszłość. Mam pewną niespodziankę. Jestem dzisiaj w Chodyszewie, jak dobrze już wiecie i słyszeliście, a jadę do takiego fajnego małżeństwa, do fajnego państwa, które mieszkają tutaj niedaleko, aby nagrać z nimi film na temat rodziny, na temat powołania w małżeństwie, ponieważ chcę Wam zapowiedzieć cykl filmów na temat powołania, które będą wychodzić w każdą ostatnią sobotę miesiąca. W styczniu zapraszam tych, którzy chcą posłuchać coś o małżeństwie od małżonków, wywiad z małżonkami. W lutym będę mówił o powołaniu kapłańskim, później powołaniu zakonnym, no i też o życiu osób samotnych. Zapraszam Was. Sądzę, że ten cykl przyda się przede wszystkim dla Was, kochana młodzieży, czy też dla rodziców, którzy muszą gdzieś stawić czoła wyborowi dzieci. Teraz życzę Wam wszystkiego dobrego i szczęść Boże.